8 rzeczy, których mogłeś nie wiedzieć o pająkach. Pierwszy pająk, który pojawił się w Minecrafcie, nie był czarny, a brązowy. Jeżeli uderzysz pająka i postawisz wokół siebie dużo pochodni, ten nie będzie mógł ci zadać żadnych obrażeń. Po wpisaniu GameMode 3 i kliknięciu prawym przyciskiem na pająka, będziemy mogli zobaczyć świat z jego perspektywy. Istnieje 1% szans na to, że zamiast zwykłego pająka zespawnuje się tak zwany Spider Jockey, czyli szkielet jeżdżący na pająku. Ale czy wiedziałeś, że w Minecraft Pocket Edition zamiast zwykłego pająka pojawia się jaskiniowy? Pająki na poziomie hard mają szansę na spawn z trwałym efektem szybkości, siły, regeneracji lub niewidzialności. Pająki są odporne na miotane mikstury trucizny. Istnieje mniej niż 1% szans na to, że w nederze przy użyciu jaj zespawnuje nam się nederowy Spider Jockey, czyli pająk z czarnym szkieletem. Dokładnie tak samo jak u Endermana, oczy pająka świecą się w ciemności i po wrzuceniu w niego mikstury niewidzialności widzieć będziemy tylko właśnie jego oczy. To już na tyle. Kolejne ciekawostki pojawią się po dobiciu 1500 łapek w górę pod tym filmem. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu i zapraszam do kolejnych materiałów.